Siema, siema, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to powiem wam tyle, zobaczycie ciekawe zwierzę i potworzymy sobie coś ładnego. No bo słuchajcie, od dawna marzy mi się pewien pająk. I to nie jest ogólnie niczym niezwykłym, że mi się jakiś pająk marzy, bo dzieje się to cały czas i też co kilka tygodni jakiś nowy przybywa, ale to nieważne, ogólnie to zwykle przybywają młodziaki, a ten pająk marzył mi się na tyle, że chciałem kupić od razu dorosłą samicę, żeby wiedzieć, że to jest pewna samica i właśnie, żeby już od razu mieć takiego ładnego osobnika i żebym mógł mu stworzyć jakieś ładne terrarium. No i słuchajcie, pająk jest ikoniczny, myślę, że każdy, kto się chociaż trochę tym interesuje, to będzie kojarzył ten gatunek, no bo jest to Chromatopelma cyaneopubescens. Jak dla mnie mega ładny pająk, no może nie jakiś mega rzadki i unikatowy, ale jest ładny i tyle. I plan na ten film jest taki. Na początku zostawiasz suba i komentarz dla zasięgów, bo to mnie mega motywuje. Później tworzymy chatę dla tego pająka, a na koniec pokażę wam samą bestię i wam o niej opowiem. No to mamy już puste terrarium na stole przygotowane, no i zaczniemy sobie od ścianki, a wykonam ją z piasku i gliny. I na początek sypiemy pioch do miski. To jest zwykły taki pioch z piaskownicy, oczywiście przygotowany odpowiednio w piekarniku. No i myślę, że jest gotowy już do użycia. Następnie dodaję takiego czerwonego piasku, to już jest taki kupiony w sklepie zoologicznym do jakichś podłoży czy właśnie ścianek tego typu. No i właśnie no pomyślałem, że ta ścianka będzie wtedy w takim fajniejszym kolorze, takim no nie typowo żółtym, tylko po prostu będzie wyglądała ciekawiej. I na koniec najważniejszy element, czyli glina, bo glina nam to wszystko zwiąże i dzięki niej będziemy mieli właśnie taką twardą i spójną ściankę. Ale jednak jest jeszcze jeden ważny element, czyli woda, no bo dzięki wodzie to wszystko nam się właśnie fajnie zwiąże. No i dodaję tej wody i następnie to wszystko ugniatam, właśnie ubijam, żeby się z tego stworzyła taka, no w zasadzie masa. I tą naszą masę przekładam na tył zbiornika i ugniatam ją, żeby właśnie stworzyła się taka ścianka. I zamysł tutaj mam taki, żeby ta ścianka poszła też właśnie na boki, żeby ona nie była tylko na samym tyle, tylko żeby właśnie ona szła takim skosem też tutaj sobie po bokach, bo wtedy wygląda to tak przestrzennie i wolę właśnie, kiedy ścianki tak wyglądają. To był dosyć długi proces, nie będę tego całego pokazywał, ale tak to finalnie wyszło, jeżeli chodzi o samą ściankę oczywiście, no bo tutaj właśnie też dodałem takie wybrzuszenie, jak widzicie, żeby to ciekawiej wyglądało, żeby były takie jakieś nierówności i tak dalej. No i słuchajcie, też takim głównym elementem tutaj, który sobie w tej ściance zatopimy, będą takie oto korzonki. To są takie patyki, co znalazłem na Helu, na plaży, także no przyjechały z daleka. No i właśnie je tutaj wkomponuję. Myślę, że będą fajnie tutaj pasowały, bo one też mają taki pustynny vibe, są takie właśnie suche, jasne. Także myślę, że też to fajnie będzie tutaj pasowało. I pomysł miałem taki, żeby z jednego rogu wychodziły trzy takie patyki, właśnie żeby to tak wyglądało, że one wychodzą z tej ścianki, właśnie z takiego rogu i tam zakleję to oczywiście wszystko gliną, żeby one się tam trzymały.
I słuchajcie, tak to wygląda finalnie. Zobaczcie sobie, jeżeli właśnie chodzi o skończoną już ściankę, to już jest też po wyschnięciu. No i właśnie tutaj te korzonki sobie tak wystają. No mega mi się to w sumie podoba, tak sobie to właśnie wymarzyłem, żeby to tak wyglądało i tak to w sumie wyszło, jak sobie to zaplanowałem, więc fajnie. Tu po lewej stronie też jest jeden taki korzonek, taki pionowy, także jak dla mnie jest bomba i lecimy z dalszą częścią aranżacji. A dużo nam tutaj już nie zostało, bo zostało głównie podłoże, czyli w tym przypadku włókno kokosowe zmieszane z piaskiem, bo też fajnie to będzie pasowało do takiego stepowego klimatu. I na górę daję też liście, jako taki detaling, właśnie uschnięte liście, myślę, że tutaj fajnie będą pasowały i te podłoże przez to nie będzie takie płaskie, będzie to wyglądało naturalniej. Wszystko już gotowe, zobaczcie sobie efekt końcowy. Mi się mega podoba, jak to wyszło, napiszcie w komentarzach, czy wam też, bo jak dla mnie to wygląda jak taki wąwóz na pustyni stworzony właśnie z gliny, piasku i jakichś pustynnych skał i właśnie z takimi wystającymi korzeniami, które tu też fajnej przestrzeni nadają i właśnie takiego 3D wyglądu. No i też stworzyłem to z myślą o tym, że ten pająk dużo pajęczynuje i żeby sobie właśnie pooplatał tą sieć pomiędzy tymi gałęziami i porobił pomiędzy nimi takie tunele. Ale czy tak będzie? Już za chwilę się przekonamy, bo już kilka dni później jadę po nowego pająka. Pająk przejechał się tramwajem, przejechał się pociągiem, nawet przez miasto się przeszedł. No i trafił w końcu do mnie do domu, więc musimy go już wpuścić, żeby sobie tutaj odpoczął i żeby miał już tutaj chwilę spokoju. Jak widzicie, moja chromka podchodzi do tematu dosyć spokojnie i na luzie, no nie biega tutaj ani nie ucieka, tylko sobie na spokojnie przechodzi, a na końcu to ją przeważyło i cała tutaj wleciała. I już widać, że ten pająk jest mega intensywnie ubarwiony i że jest to już taka większa samica, no ona jeszcze urośnie, ale już nie jakoś mega dużo, już jest dosyć duża. No i co dla mnie ważne, jest to pewna samica, także nie mam tutaj loterii, że będzie to samiec i on sobie krótko pożyje, tylko będzie to samica i będzie ze mną dosyć długo. Teraz Wam ją lepiej pokażę i zwróćcie sobie uwagę na te kozackie ubarwienie. Jak dla mnie jest to mega sztos, jeżeli chodzi o te niebieskie nogi. To jest tak intensywnie niebieskie, plus właśnie karapaks, taki niebiesko-zielony bym powiedział, coś takiego, taki butelkowo-zielony. No i mamy też odwłok, taki wyróżniający się na tle całego pająka. Ogólnie pająk mi się podoba, jest właśnie też dosyć duży, co dodatkowo jest też fajne. Ale słuchajcie, chromki są znane jeszcze z jednej rzeczy, czyli z dużej ilości pajęczyny. I zobaczmy sobie, jak po czasie wygląda ten zbiornik, kiedy lokatorka sobie go sama urządzi i sobie go opajęczynuje. I tak to wygląda. Musicie przyznać, że wygląda kompletnie inaczej niż wcześniej. Ona się już wzięła do roboty pierwszego dnia Już na następny dzień to było wstępnie wszystko opajęczynowane, a później tego przybywało z kolejnymi dniami. No i tutaj macie klipy z okresu od kilku tygodni po tym właśnie wpuszczeniu jej do kilku miesięcy po wpuszczeniu jej. Tutaj jest taki miszmasz w tym. No i ona sobie to też zmieniała na przestrzeni czasu, bo na początku mi się to w ogóle nie podobało, bo ona nawaliła tej pajęczyny na sam wierzch tych patyków i nie było widać nic spod spodu, więc no w zasadzie mi się to nie podobało, bo nie było widać tej całej ścianki ani nic takiego, było tylko widać taką warstwę pajęczyny i miała takie piętro, gdzie sobie łaziła i też dół, gdzie mogła sobie wejść do takiego korytarza. Ale później ona sobie tą swoją sieć tak lekko zaczęła podniszczać, przez co zaczęły wystawać elementy tych patyków spod niej i też elementy ścianki i teraz już mi się to podoba, wygląda to fajnie, są właśnie takie korytarze z pajęczyny pomiędzy tymi patykami i widać też te elementy, nie ma tak nawalonej pajęczyny po całości, także już jest dosyć fajnie. I słuchajcie, zawsze kiedy to otwieram, no to z tą przednią szybą wyłazi taki cały płat pajęczyny, ona potem wszędzie lata. No i ja to potem wszystko zgarniam chusteczką, a ona za tydzień sobie to wszystko na nowo pajęczynuje. Także to jest też dosyć ciekawy pająk, bo cały czas łazi i sobie pajęczynuje, także jest dosyć fajny w obserwacji. Ale pod kątem karmienia tak szczerze myślałem, że ten pająk będzie ciekawszy, no bo zawsze mówili gdzieś tam na YouTubie, że te pająki zawsze atakują i tak dalej, a ta moja sztuka, tak szczerze, jak jej dam dubię, to ona sobie z tą dubią siedzi przez tydzień najczęściej i ta dubia po tym tygodniu jest żywa i sobie tam szczęśliwie żyje z nią. Także no nie wiem, najczęściej jak już ten pająk zje, to zje sobie po kilku godzinach tam z pajęczyny ten swój pokarm, już często też taki nieżywy i taki nieruszający się. Także może jakichś ataków specjalnych to ona nie ma, ale ogólnie pająk jest mega fajny, także na pewno pojawi się jeszcze o nim film na kanale, taki bardziej z infogatunkowym. Także pojawi się za jakiś czas, a na dzisiaj też by było na tyle i widzimy się w kolejnych filmach. Siema!